Cześć, ja nazywam się Patryk, firma FlowDoc. Zbudujemy sobie dzisiaj system, który będzie automatycznie generował nam treści na wszystkie social media. Będziemy mogli generować je na Instagrama, Facebooka, LinkedIna, Twittera i Pinteresta. Także przejdźmy do platformy Make i zobaczmy, w jaki sposób to zbudować. Teraz pokażę Wam, w jaki sposób ten system jest zbudowany. Przejdziemy sobie tutaj przez każde z tych pól, żeby mniej więcej Wam pokazać, w jaki sposób możecie to sobie sami skonfigurować. Oczywiście też załączę poniżej link do Dropboxa, gdzie będziecie sobie mogli to po prostu pobrać, aby tego drugi raz nie tworzyć. Przejdźmy sobie teraz do tego systemu, pokażę Wam, w jaki sposób to działa. W pierwszym module będziemy sobie musieli ustawić tematykę, która będzie dla nas interesująca, czyli na przykład my mamy tutaj sztuczną inteligencję, automatyzacja procesów, chatbot i tym podobne. Tego przede wszystkim nie będziemy mogli zmienić ze względu na to, że w kolejnym module, czyli w tak zwanym mikserze, będziemy randomowo wybierali jeden z tych czterech tematów, aby na podstawie tego później ChatGPT wygenerował nam treść do tego posta. Także tutaj możecie sobie ustawić swoją tematykę, którą chcecie. Załóżmy, że działacie w branży kosmetycznej. Wybieramy sobie cztery tematy, które Was interesują. Klikamy OK. Tutaj w tym miejscu nie zmieniamy nic, to zostawiamy sobie takie, jakie jest. Tutaj będziemy mieli w zasadzie pole do popisu, będziemy mogli kilka rzeczy pozmieniać. Wy docelowo, gdy pobierzecie sobie tego templatesa i wrzucicie go do aplikacji Make'a, będziecie mieli to, co jest tutaj napisane, ale śmiało będziemy mogli tutaj coś od siebie jeszcze dopisać. Z tym nie ma najmniejszego problemu. To będzie jako szablon do tworzenia postów. Następnie na podstawie tego posta będziemy sobie generowali zdjęcie, tak? Stwórz zdjęcie, które przedstawia tematykę i tutaj właśnie to jest ta tematyka, która została automatycznie wybrana. W tym miejscu mamy opis, gdzie ChatGPT będzie miał wygenerować zdjęcie na podstawie właśnie wcześniejszego modułu, gdzie wygenerowaliśmy cały post. A następnie będziemy musieli podłączyć, załóżmy, Instagrama. I tutaj pamiętamy o tym, aby nasze konto na Instagramie było ustawione jako konto biznesowe. I tutaj wybieramy sobie swoją stronę, jako adres URL ustawiamy link, który mamy z tego miejsca. Już Wam pokażę, jak to zrobić. Klikamy sobie tutaj i mamy pierwszy moduł, tworzenie posta, to nas nie interesuje. Mamy drugi moduł, czyli wygenerowanie zdjęcia. Wchodzimy w data i mamy adres URL, którego będziemy używali w tym przypadku. A jako opis używamy tworzenie posta Wchodzimy w to miejsce, message i w content, który został przygotowany, czyli powinno to wyglądać w ten sposób. Jeśli to wszystko mamy ustawione pod swoje wymagania, klikamy po prostu OK i sprawdźmy, jak to działa. Pokażę Wam na przykładzie już wygenerowanego posta. W tym miejscu teraz nam się będzie tworzył post. Chwilkę to może potrwać. Teraz generujemy zdjęcie. No i dobrze, tutaj został post wygenerowany, nie mamy żadnych błędów, nie mamy. Dobra, odświeżymy sobie stronę. Tu jest nowy post. Post jest sprzed 15 sekund. Tak wygląda wygenerowane zdjęcie. Przedsiębiorco, czas na wzrost. Oczywiście sam post nie został skończony z racji tego, że go ograniczyłem, żeby nie zużywać pieniędzy poprzez API OpenAI. Ale tak mniej więcej wygląda gotowy post. Jeszcze Wam pokażę, w jaki sposób się zalogować do samego OpenAI, z racji tego, że na przykład jeśli macie opłacony chat GPT-4, to nie będzie wystarczające z racji tego, że będziemy musieli się zalogować do API, a API jest czymś innym jak ta frontendowa wersja dostępna dla wszystkich użytkowników. Tutaj schodzimy sobie na sam dół i będziemy widzieli takie okno API. Wchodzimy do API login. Logujemy się do API. My już jesteśmy w systemie, Wy tam będziecie musieli stworzyć sobie konto. I na razie możemy to zostawić w tym miejscu. Wracamy sobie do Make'a. I tutaj jak będziemy mieli OpenAI, klikamy dodaj nowe konto i będziemy potrzebowali klucza oraz ID organizacji. I klucz API znajdziemy w tym miejscu. Klikamy Create New Secret Key. Możemy sobie to nazwać. I tutaj wygenerowujemy klucz. Także wracamy sobie do Make'a z tym kluczem, wklejamy go w to miejsce. Następnie będziemy musieli znaleźć ID organizacji. Wracamy sobie do tego miejsca, klikamy organizacja, ogólnie i tutaj ten kod będziemy sobie musieli skopiować, wrzucić tutaj, kliknąć save i wtedy będziemy mogli podłączyć nasze konto. Tutaj odnośnie samych metod będziemy mogli sobie wybrać <clears throat> model GPT, który chcemy, żeby był obsługiwany. My tutaj mamy w zasadzie najwyższy model, aby te treści były jak najlepszej jakości. Tutaj mamy maksymalną ilość tokenów, 200 to jest właśnie taka, którą widzieliście wcześniej na Instagramie. Możemy sobie ją śmiało zwiększyć do 1000, żeby te posty były bardziej obszerne.
I w zasadzie to wszystko. Cały system jest gotowy. Tutaj możemy sobie ustawić, że możemy go odpalać raz dziennie. Gdy już będziemy mieli to wszystko skonfigurowane, możemy sobie dodać Facebooka, możemy sobie dodać LinkedIna, możemy sobie dodać Twittera, Pinteresta. Jak skonfigurować każde z tych narzędzi, jeśli będziemy się chcieli dowiedzieć, wchodzimy tutaj, aby nas podłączyło, a następnie klikamy dodaj i przechodzimy dalej przez konfigurację. Tam zwykle będzie po prostu logowanie na dane platformy i nic więcej. Gorzej będzie skonfigurować samego Twittera ze względu na to, że będziemy musieli wchodzić do samego API, tak jak w przypadku OpenAI, i tutaj pełną instrukcję znajdziemy w tym miejscu. Mamy online help i tutaj będziemy mieli pełny opis tego, w jaki sposób to skonfigurować. Także tak działa mniej więcej ten system. Jeśli Ci się podobało to, co właśnie tutaj zbudowaliśmy, daj znać w komentarzu. Oczywiście możesz zostawić lajka, subskrypcję. Do następnego. Cześć.